Witajcie, dzisiaj chyba będzie trzydziesty już dzień. Z tego co się chyba nie mylę, nie wiem czy się mylę. Mm, aha, czekaj, mamy tu drewno jeszcze więcej, żeby tych więcej płytek było. O, jest tu jakieś. Mm. O, bo dobra. Nie będę tam przerabiał. Rafeo, powiedz wszystkim, co ma być w Minecrafcie jeden osiem. Powiedz to.
No ogólnie oglądałem różne filmiki i mają być bramki, yy, mają być nowe potwory, mają być gigantyczne grzyby, yy, mają być podobne jakieś wioski, ruiny.
Fuck.
I tak nie wiem co. Tak się zapomniało.
Potwory to chodzi... Chodzi o Farlandery. Nie wiem, czy wiecie, co za potworki. Mówiłem już o nich coś, czy nie?
Nie wiem.
One będą takimi... Na trzy klocki one będą.
Jak będziemy się na nie patrzeć, to będą atakować.
Nie, właśnie, jak patrzeć, to będą stały. Jak się odwrócicie, to zaczną atakować, odwrócicie i chyba będą, będą bliżej was, czy jakoś tak, nie pamiętam. Poszukajcie na jakichś stronach, to się dowiecie wszystkiego. Ja to chyba... Gdzie ja to czytałem? Nie wiem, czy nie na Minecraft czasem. Ale poszukajcie sobie. Oni mają być nazwani albo fa Farlanders, albo...
Coś na E.
Albo inaczej jeszcze. O, Rafał. A ja to z półpłytek robię.
No wiem, a masz półpłytki jeszcze, dobra, pójdę zrobić.
Ja mam. Oj, aż spadłem z wrażenia. Masz.
A to masz normalne drewno w zamian.
Dziękuję.
Za, za tobą.
No, za mną. Ogólnie mam chęć coś zaśpiewać, budując coś. Dużo, dużo wam nie powiedziałem. O nie, to nie. To masz jeszcze do płytki.
Co to za drzewo?
Jakie drzewo?
No tutaj brzoza jakaś wysoka.
Nie wiem. Chtusz, chtusz.
Wiesz co, spojrzę na pokój no spama i może jednak będę chciał powiększony pokój.
A.
Ale najpierw zerknijmy na jego pokój.
Ale najpierw co?
Najpierw sprawdzę, jaki on ma duży pokój.
No całkiem, całkiem. Hmm. Trochę duże okno będę miał, no. Oj tam, oj tam. Przynajmniej będzie widok.
Wiesz co, powiększymy mi jednak.
Jednak chcesz... Dobra, tu koblem przelec, nie? Ja szkiełko zacznę sadzić. Ta, trochę pokoju z pół bloków jest trochę z tego, nie? Ze zwykłych desek. O, pięknie, Rafał. Dostajesz odznaczenie pracownika roku. Niech inni się wstydzą. O, szkło. We don't have a szkło.
Masz szkło w skrzyni?
Szkło mam... Tu mam przy sobie. Proszę.
A więcej szkła. Wystarczy.
Aha, czekaj, dobra, tu mam. Budujemy dom na piasku. Cel nie gra roli dziś. Ta piosenka mi się z Minecraftem kojarzy. No i właśnie wam wygadałem, co chciałem śpiewać. Trudno.
Czekaj, jeszcze nie, bo to trzeba dokończyć na dachu.
Co na dachu? W sensie, że podłoga? Co ty chcesz tam dokończyć?
Problem.
Aha, a to jakby się schody do góry robiło. Rafał. To wszystko jest do zrobienia. Teraz sobie dywan powiększę czarny ten. No, trochę ładniej to wygląda. No i widok jest. Ładnie wszystko. Pół blokami to zakrywasz?
Tak.
No. Hmm. Nie no, dobrze łóżko chyba stoi, nie? Niech se tak stoi. Eee, czarna wełna. Hmm, a może trochę inaczej ten dywan zrobię?
Nie, Rafał?
A gdzie? Gdzie w pokoju?
No.
A tu nie wiem, musiał zobaczyć.
Ja cię zaproszę, zaproszę cię. O, tak. Tego. Tutaj troszkę dłuższy. Hmm. Ogólnie to jeszcze jeden pomysł z tym dywanem. A to już jest pół bloczek. Aha, to już nie. Zgaduj, zgadula. Gdzie jest pół bloczku kula? Jak śmiesz wchodzić bez zaproszenia? Będzie tak, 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 tak. A to chyba na czerwono zrobię, zobaczę. Jak to wygląda w praktyce. Rafał, co myślisz o takim tym dywanku? To lepiej czy cały czarny?
Tak lepiej.
Dobra. Okej. To mówi, że powiększamy ci pokój.
Mhm.
Dobra, ja sobie łóżko tylko gdzieś postawię. Nie, no nie musi być na dywanie.
Wiesz, jak można powiększyć?
Hmm. Tak może? Nie.
Evorio.
No.
Patrz, tutaj tak poszerzyć.
Może tu? Z tej strony?
No.
No nie wiem.
A chcesz tam dobudowywać, żeby było nierówne?
Dobudujemy. Tam, tam usuniemy przecież.
Tu będzie lepiej.
Nie, dobra, niech tu będzie. Nie, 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 chodź, dobra, ja... Nie bij mnie.
Drzwi ci chciałem otworzyć.
Ja sobie sam otworzę. Czekaj, jakieś mięso, a nie ja u siebie. Dobra.
A gdzie idziemy?
Idziemy na dwór.
Szkło wziąć?
Mm, mm, fuck the system. Fuck the system, fuck the system. O, i tak dalej. O, tu jest szkło. Jeszcze, dobra, szkło później. Mm, lapisa ja mam jakiegoś? Mam. To ci dam, nie? Bo ty chcesz niebieskie.
Nie?
Mhm.
O, mój di- diamond. Diamond. Yy, dobra, nic chyba więcej. O, jeszcze biała wełna jest tu. Dobra, wszystko.
Dzisiejsze świnie są bardzo hojne.
Świnie są hojne?
Tak.
Dobra, zaczynamy od góry ci rozwalać. O, to ty tam możesz ten. Ty od razu wyrównaj sobie teren tam.
Mogę to zrobić T N T?
Nie.
A to gdzie dokładnie to będziemy?
No tutaj, równaj. Równaj.
Tutaj? Okej.
I na dole też będziesz budował zaraz, nie?
No.
Szkoda tylko szkła. No ale trudno. Jak już rozbudowujemy to konkretnie, nie? Znowu trzeba będzie spać iść. Jak to szybko leci wszystko. Z tej strony tutaj nie będziemy ci robić szkła, bo myślę, że prawdopodobnie tam też się jeszcze rozbuduje. Tak zakładam. Hmm. Już może tu zrobię inaczej. Dobra, to idź spać teraz ty do tamtego pokoju. Idziemy spać i jutro. Ja mam szkiełko, mam szkiełko. W razie co z mieczem się prześpię. Już w łóżeczku?
Tak.
To dobranoc wszystkim.
Dobranoc.